Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by the choir and folks dressed it up like.
Przemysław Nieścielski, witam serdecznie z Urzędu Miasta w Płońsku. Za nami druga tura wyborów samorządowych, w której wybraliśmy w naszym powiecie dwóch wójtów i dwóch burmistrzów. Największe emocje wywołały wybory burmistrza Płońska. Dziś już wiemy, że przez kolejne 4 lata naszym miastem rządził będzie nadal Andrzej Pietrasik, który zdobył 3685 głosów, pokonując Małgorzatę Muchę, która uzyskała 3144 głosy. W Raciążu zwyciężył Janusz Sadowski, na którego zagłosowało 1304 mieszkańców. Sochocin na swojego wójta wybrał Annę Zwierzchowską, której zaufało 1876 osób. Gminą Nowe Miasto natomiast będzie rządził Sławomir Zalewski, który zdobył 1128 głosów. Tymczasem zapraszam na Info Płońsk, w którym zobaczysz m.in.
Otwarcie pracowni rezonansu magnetycznego przy płońskim szpitalu. Finał akcji Z natury segreguję.
W środę 1 grudnia w Zespole Szkół nr 2 w Płońsku odbył się piąty turniej imienia Leona Rutkowskiego w piłkę siatkową mężczyzn uczniowskich klubów sportowych.
W piątym turnieju siatkówki imienia Leona Rutkowskiego, którego inicjatorem jest nauczyciel WF-u Igor Piotrowski, wzięły udział trzy drużyny płońskich liceów: Zespół Szkół nr 1, pierwsze LO oraz gospodarze Zespół Szkół nr 2. Mecze rozgrywane były systemem każdy z każdym do trzech wygranych setów. W pierwszym spotkaniu ekipa z Rutek zmierzyła się z pierwszym LO. Gospodarze odrobili dwusetową stratę i wygrali mecz 3-2. W drugim starciu jedynka gładko pokonała pierwsze LO 3-0, zaś w ostatnim spotkaniu Rutki musiały uznać wyższość zespołu szkół nr 1, którzy po wygranej 3-2 zajęli pierwsze miejsce w rozgrywkach. Drugie miejsce zajęli gospodarze turnieju, zaś trzecie pierwsze liceum ogólnokształcące. Nagrodzeni z zespołu szkół nr 2 najlepszy przyjmujący Gmurczyk Patryk, najlepszy punktujący Mrośkiewicz Michał, najlepszy libero Perkowski Mateusz.
Z zespołu szkół nr 1 najlepszy gracz Flont Rafał, najlepszy zagrywający Budziszewski Kamil, najlepszy rozgrywający Grzywaczewski Łukasz. Z pierwszego LO najlepszy atakujący Mikina Artur, najlepszy blokujący Więckowski Jacek. Mateusz Przyborowski, Info Płońsk.
Również w środę i również w szkole na Rutkach obchodzono Światowy Dzień Walki z AIDS.
1 grudnia to Światowy Dzień AIDS obchodzony od 1988 roku z inicjatywy Światowej Organizacji Zdrowia. Zespół Szkół nr 2 przeprowadził na terenie szkoły akcję edukacyjną dotyczącą tego problemu. Podczas długiej przerwy na szkolnym korytarzu uczniowie pod kierunkiem pedagog Agnieszki Dąbrowskiej przedstawili kilka scenek, które miały na celu uświadomienie uczniom, jak groźną chorobą jest AIDS. W scenkach uczniowie wykorzystali m.in. fragmenty pamiętnika narkomanki. Przedstawili też sytuacje, w których człowiek może zarazić się wirusem oraz ukazali reakcję tych, którzy dowiadują się, że zostali nim zakażeni. Na scenie pojawiły się też postaci w specjalnych maskach symbolizujące śmierć.
W naszej szkole już od kilku lat obchodzimy Światowy Dzień Łączności z nosicielami chorymi na AIDS i nosicielami HIV. Jest to akcja, którą rozpropagowała u nas w szkole pani Maria Kania. Akcja ta miała na celu dostarczenie informacji. To taka informacyjno-edukacyjna akcja, która ma uświadomić młodzieży w naszej szkole, jakie są zagrożenia, co na nich czyha, czy na wakacjach, czy na jakichkolwiek innych wyjazdach. Chcieliśmy zaakcentować tą łączność z ludźmi, że tak powiem, obdarowanymi przez los tą chorobą lub tym wirusem i żeby oprócz młodzieży w naszej szkole inni ludzie z miasta też usłyszeli, że dziś jest Światowy Dzień HIV i AIDS.
W szkole działa również komisja do spraw profilaktyki.
Zajmuję się, jak nazwa wskazuje, działaniami profilaktycznymi polegającymi na tym, że bierzemy udział w takich akcjach ogólnopolskich, ale także światowych, takich jak dzisiejsza okazja. Ale oprócz tego od kilku lat nasza szkoła uczestniczy w takim programie Szkoła bez Przemocy i to jest jedyna szkoła w powiecie ponadgimnazjalna, która w tym programie uczestniczy.
Po happeningu uczniowie udali się na teren Rutek, by puścić lampiony symbolizujące łączność z zakażonymi. Niestety pogoda tego dnia była kapryśna i w niebo poleciał tylko jeden lampion, który, miejmy nadzieję, okaże się iskierką w czyimś życiu. Mateusz Przyborowski, Info Płońsk.
W czwartek 2 grudnia odbyły się pierwsze sesje rad powiatu i miasta. Natomiast w poniedziałek 6 grudnia podczas drugiej sesji Rady Gminy swoje ślubowanie złożył nowo wybrany wójt Aleksander Jarosławski. Nowo wybrani radni powiatowi na pierwszym posiedzeniu zebrali się w Mazowieckim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Poświętnem. Podczas pierwszej sesji w głosowaniu tajnym wybrali oni nowego przewodniczącego Rady, którym został Artur Czapliński z Prawa i Sprawiedliwości. Również w głosowaniu tajnym wybrano starostę, którym ponownie został Jan Mączewski z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Tak jak w poprzedniej kadencji na jego zastępcę wybrano Andrzeja Stolpę, również z PSL-u.
Tego samego dnia w Miejskim Centrum Kultury na pierwszym posiedzeniu zebrała się Rada Miasta Płońsk, której zadaniem podczas tej pierwszej sesji również był wybór przewodniczącego. Radni na to stanowisko jednogłośnie wybrali Jolantę Mikołajewską z Porozumienia Samorządowego Ziemi Płońskiej. Natomiast w poniedziałek podczas drugiej sesji Rady Gminy udało nam się porozmawiać z wójtem Aleksandrem Jarosławskim. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia relacji z sesji Rady Powiatu i Miasta oraz wywiadu z wójtem gminy Płońsk w oddzielnych materiałach w Płońsk TV. W piątek 3 grudnia w Szkole Podstawowej nr 3 odbył się finał akcji Z natury segreguję.
Przedszkolaki i uczniowie płońskich szkół podstawowych przez 2 tygodnie zebrali ponad 1460-litrowych worków posegregowanych odpadów. W konkursie zbiórki selektywnej zwyciężyło przedszkole nr 3. Wyróżnienie przypadło natomiast dzieciom z przedszkola nr 2 imienia Przyjaciół Kubusia Puchatka. W finale akcji rozstrzygnięto także konkursy towarzyszące: fotograficzny, plastyczny, techniczny oraz na najbardziej aktywnego nauczyciela. Wśród nagród znalazły się m.in. projektor multimedialny, wieża CD, aparaty fotograficzne oraz odtwarzacze MP4. Finał ekoakcji urozmaiciły wystawy prac plastycznych i fotograficznych, występy oraz zabawy dla dzieci i młodzieży.
Porządek dobra rzecz. Zmykaj, śmieciu, do śmietnika, bałaganie, brudzie znikaj.
Akcja dla najmłodszych z natury segreguje jest elementem projektu W trosce o naturę, opracowanego i realizowanego od 2002 roku przez Polski System Recyklingu. Zaś jej program objęty jest patronatem Ministerstwa Edukacji Narodowej, Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji oraz Europejskiego Roku Kreatywności i Innowacji. Mateusz Przyborowski, INFO Płońsk.
Również w piątek na terenie Szpitala Powiatowego w Płońsku otwarto pracownię rezonansu magnetycznego. Na uroczystość otwarcia rezonansu przybyły władze powiatu, miasta, ościennych gmin, delegacje zaprzyjaźnionych szpitali, wielu lekarzy, pielęgniarek oraz pracowników szpitala. Tuż przed oficjalnym oddaniem do użytku nowego aparatu głos zabrał przedstawiciel firmy, która będzie wykonywała te badanie w naszym mieście.
Ten aparat jest znacznie lepszy od tego, który mamy w Warszawie, nowocześniejszy, najlepszy z tych, które mamy. To jest trzeci nasz aparat. Dotychczas mamy dwa aparaty w systemie otwartym. Ten jest pierwszy system zamknięty i pozwala na znacznie większą Ilość badań, które mam nadzieję, że będziemy z Państwem mogli współpracować i będziecie Państwo tutaj mogli, będziecie mogli Państwo tutaj kierować swoich pacjentów nie tylko z Płońska, ale też z innych okolic.
Uroczystego przecięcia wstęgi dokonali m.in. przewodniczący Rady Powiatu Artur Czapliński, starosta Jan Łączewski, przewodniczący Stowarzyszenia Przyjaciół Szpitala Andrzej Stolpa, przedstawiciele firmy Multimed oraz dyrektor szpitala Józef Świerczek. Następnie poświęcenia nowego aparatu dokonał dziekan dekanatu płońskiego, ksiądz kanonik Zbigniew Sajewski. Jak mieszkańcy naszego miasta i okolic będą mogli korzystać z tego urządzenia?
Rezonans na początek będzie pracował od poniedziałku do piątku od 8 do 20, ale jeżeli zajdzie potrzeba, to będzie pracował 6 dni w tygodniu i oczywiście będzie badanie dziś, badanie, jutro wynik.
W miniony weekend na terenie naszego miasta odbyła się świąteczna zbiórka żywności, organizowana przez Fundację Banki Żywności oraz lokalne organizacje pozarządowe. Stowarzyszenie Niepełnosprawnych Bądźmy Razem, Stowarzyszenie Przeciwko Przemocy w Rodzinie, Towarzystwo Przyjaciół Dzieci i Polski Związek Niewidomych postanowiły włączyć się w akcję mającą na celu pomoc ubogim rodzinom w okresie przedświątecznym.
Chętnie zbieramy te dary, ponieważ one mogą pomóc dzieciom ubogim, które może nie na co dzień mogą sobie pozwolić na przykład na ciastko, cukierek lub coś takiego.
Dlaczego włączyliście się w tę akcję?
No, chcieliśmy po prostu pomóc biednym dzieciom, rozumiemy, jak one cierpią, no i po prostu tak, żeby pomóc. Na ostatniej akcji, co była też podziel się posiłkiem, na tamtej lepiej wyszliśmy. Teraz to ludzie niechętnie biorą ulotki, w ogóle odkręcają się w drugą stronę.
Na pewno są dzieci potrzebujące tego, tak? Nic mi nie będzie, a dzieciom się na pewno to przyda, tak?
Jak każdego roku w parafii Świętego Michała Archanioła w okresie Adwentu organizowane są śniadania dla dzieci i młodzieży uczestniczących w mszach świętych roratnich. Msze święte ku czci Matki Bożej odprawiane w Adwencie są nieodłącznie związane z polską tradycją przygotowań do świąt Bożego Narodzenia. O poranku wierni podążają do świątyni z zapalonymi świecami na nabożeństwo, które przypomina, że Matka Boża oczekuje narodzin swojego Syna. Od kilku lat w parafii Świętego Michała Archanioła po roratach organizowane są śniadania dla dzieci, które zdecydowały się tak rano przyjść do kościoła.
W tym roku jest mniej dzieci, być może ten mróz troszkę ich zamroził. Chyba to jest powodem, bo tak pierwszy dzień było 80 parę dzieci, później już na drugi dzień ten mróz spowodował, że było dzieci gdzieś 60 parę. Dzisiaj no trudno tu powiedzieć, ile jest tam, no 40, 50 może być, ale ładnie się odbywają roraty, dzieci mają lampiony, śpiewamy wspólnie, otrzymają po roratach Mszy świętej, jakieś upomineczki, to ich mobilizuje do gorliwości i modlitwy. Dzisiaj nawet pani przyszła i pół tony jabłek chce przekazać, także jutro już jabłuszka będą miały dzieci. Mają ciastka, cukernie przywożą codziennie, każda cukernia coś, jakiś inny wypiek, ma swój dzień. Także my się ogromnie to cieszymy. Wczoraj było Dzień Mikołaja, dzieci otrzymały Mikołaje takie czekoladowe, żeby poczuły, że Mikołaj jest słodki i dobry.
Do kiedy w tym roku będą trwały śniadanka roratnie?
Zasadniczo to będziemy chcieli do rekolekcji, bo przez rekolekcję trudno, żeby sobie tu robić blokadę, prawda, bo nabożeństwa i tak dalej. Czyli gdzieś do koło 20 będziemy kończyli.
Teraz zapraszam na zapowiedzi wydarzeń kulturalnych i sportowych, które odbędą się w nadchodzącym tygodniu.
W sobotę o godzinie 20 w restauracji Kojot w Ilinku odbędzie się koncert laureatki Szansy na sukces Eweliny Babiarz. W sobotę 11 grudnia o godzinie 10 w Miejskiej Hali Sportowej odbędzie się drugi turniej tenisa stołowego amatorów. Dzień później, w niedzielę, również na hali rozegrana zostanie druga edycja pierwszej i drugiej ligi halowej piłki nożnej amatorów. Pierwsza liga rozpocznie rozgrywki o godzinie 9, druga natomiast o 12:30. Tego samego dnia o godzinie 9 na Płońskim Basenie rozpoczną się zawody pływackie Pływaj ze Świętym Mikołajem. We wtorek 14 grudnia o godzinie 10 w Miejskiej Hali Sportowej rozegrane zostaną Mistrzostwa Płońska w piłce koszykowej chłopców szkół ponadgimnazjalnych.
To już wszystko na dziś. Zapraszam za tydzień na kolejny serwis informacyjny z życia naszego miasta. Do zobaczenia. Natomiast w poniedziałek 6 wiem.
Ale chciałem pociągnąć, myślałem, że nie zauważysz. Dobra.